Zdjęcia się robią, będą już, wideo będziemy śpiewać. Tak. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. I nie myśl, ile razy wzejdzie poranna zorza. Nie myśl, ile razy wzejdzie, śpiewamy, poranna zorza. Liczymy. Licz czas, który możesz pomóc sobie na serduszko i chwytamy się i innym. Licz czas, który możesz pomóc sobie i innym. Głośno. Licz czas, który możesz pomóc sobie i innym. Głośniej. Licz czas, który możesz. Troszkę ciszej. I innym. Jeszcze raz. Nie myśl. Nie myśl. Głośno. Ile razy. No wreszcie. Wzejdzie poranna zorza. Jeszcze raz myślimy. Nie myśl, ile razy. No wreszcie. Wzejdzie poranna zorza. Liczymy. Licz czas, który możesz pomóc sobie i innym. Licz czas, świetnie, który możesz pomóc sobie i innym. Głośniej. Śpiewamy. Licz czas, który możesz pomóc sobie i innym. Świetnie. Dziękujemy.
Panie, panowie, zanim oddam głos gospodarzowi dzisiejszego spotkania, witam serdecznie wszystkie panie, wszystkich panów i najpierw będą takie komunikaty, bo już więcej nie będę nic dzisiaj mówił. Otóż chciałem, żebyście panie posłuchały i przekazały informacje koleżankom i kolegom. Jest to kolejny etap naszej działalności. Dopiero mamy niecałe 2 lata, a już zaczynamy coś nowego. Otóż skończyliśmy projekt, który związany był ze spotkaniami na temat profilaktyki uzależnień. Teraz, proszę Państwa, zaczynamy kolejny projekt, który mamy dzięki uprzejmości pana prezydenta miasta Ostrowa Wielkopolskiego, pana Jarosława Torzyńskiego. Zaczynamy projekt kulturalny. W tym projekcie kulturalnym mamy kilka zadań i pierwsze zadanie to jest to dzisiejsze spotkanie. Miło mi Paniom i Państwu zakomunikować, że projekt koordynuje i oczywiście dzięki niemu tu jesteśmy dzisiaj, bo to jego pomysł. Trzeba zawsze oddać to, co pomyślał i realizuje pan Krzysztof Ogórkiewicz, którego serdecznie witam. On będzie dalszy gości witał, bo już taki jest, mówił, że mam się nie wmądrzać, więc nie będę. Proszę pań, i powiem, że pan Krzysztof projekt skonstruował, wymyślił i będziemy go realizować w następujących etapach. Dzisiaj mamy, poprawnie, przy okazji Międzynarodowego Dnia Kobiet mamy spotkanie takie pierwsze z kulturą. To właśnie będziemy pić kawkę, ciasteczka i tak dalej i spotkamy się z kulturą. W maju, kiedy utworzymy tak zwaną sekcję kulturalną, no to mamy wyjazd do Kalisza, do teatru. Spotkamy się tam, prawda, z aktorami. Nie wiem, czy wszyscy, bo autobus ma tylko 45 osób. <laughs> Następne spotkanie będziemy mieć na jesień oczywiście. No i to też będzie niespodzianką, nie o wszystkim mogę mówić, bo to są trochę sprawy takie, no żeby była niespodzianka po prostu, takie tajemnicze. No i to jest ten, i to jeszcze też nie wszystko. Będą 4 takie etapy. I to jest ten dział kulturalny. To w ramach tego tu jesteśmy. Zakończyliśmy Nordic Walking, czyli już, prawda, pierwsze 2 kursy zakończyliśmy. Kończymy powoli trening pamięci i miło mi zakomunikować, teraz bardzo proszę uważać, że wygraliśmy grant. Po pierwsze zdrowie. W tym grancie mamy 2 zadania do zrealizowania. Ciąg dalszy treningu pamięci I oczywiście udzielanie pierwszej pomocy. I dlatego też zawieszamy na razie Nordic Walking i nie. Po prostu nie ma kiedy. My go oczywiście uruchomimy znowu, prawda, gdzieś tam od września być może, ale teraz będzie nabór na oczywiście dopiero po, tak na okoliczność świąt Wielkiej Nocy, na te osoby, które chcą uczestniczyć w kursie pierwszej pomocy, będą mieć zajęcia z panią Brzezińską, tam w szkole medycznej. Kurs trwa 30 godzin i będzie intensywnie, że tak powiem, przebiegał i każda z pań będzie mogła ewentualnie i panów, bo też tacy będą, udzielić pierwszej pomocy przedmedycznej. I jednocześnie zaraz po świętach również zaczniemy kolejny kurs trening pamięci. Jak nam się to wszystko posegreguje, to mam nadzieję, że jeszcze może pod koniec tego semestru rozpoczniemy ostatnią grupę Nordic Walking, bo będziemy mieć kijki już również kupione. No i wtedy na zakończenie przybiegniemy na spotkanie 25 czerwca, tam gdzie się umawialiśmy, prawda, no, także i ci z kijkami. To tyle informacji. To tak nietypowo, prawda, ale chciałbym prosić, żeby nie zapomnieć o wpłatach, prawda, bo to jeszcze tydzień nam został. Biuro jest czynne codziennie, bo mamy teraz panienkę Patrycję, która codziennie jest od godziny 10 do 14 dla Państwa dyspozycji i wszystkie sprawy tam można załatwić. A teraz z okazji Dnia Kobiet samorząd słuchaczy, przewodniczący samorządu, czyli mężczyzna, wręczy kwiaty wszystkim paniom, ale to nie ma szans, prawda, żeby wszystkim wręczyć o tak sobie. To pan przewodniczący już stoi, ma wiązankę kwiatu, niech pokaże. O, prawda, o, ma wiązankę kwiatów. Brawo dla pana. I pozwólcie państwu, że pierwszej kobiecie po lewej stronie wręczy. Czyli pierwsze, o, to jest dla wszystkich pań, prawda, o. Życzymy wam dużo zdrowia, miłości, takiego szczęścia osobistego. Poczekamy, poczekamy, bo po to musi być, trzymamy, trzymamy. Nie, jeszcze nie, po to musi być, po to, tak, umieszczone, tak. Kwiaty kupił samorząd, prawda, <laughs> wszystko ważne, tak. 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 Gościmy oczywiście. No i teraz oddaję głos panu Krzysztofowi i on teraz wszystkich powita, gości, prawda, oficjalnych. I już teraz rządź do końca, ja się już nie odzywam.
Dziękuję bardzo, witam serdecznie, tym razem i oficjalnie. Popów to nie widzę. Słuchajcie, dzisiaj właśnie jest takie pierwsze spotkanie. To chowa się pod stół. Jeżeli oni są, to są tylko po to, żeby panią dzisiaj służyć. Jeżeli któraś będzie potrzebowała, żeby ją zanieść do płaszcza, bo klucze zostawiła albo coś, to proszę bardzo, on to na pewno uczyni. Chcieliśmy właśnie w ten sposób kulturalnie, jak to powiedział pan Józef, rozpocząć to spotkanie z tą naszą kulturą i dlatego przygotowaliśmy dzisiaj, ponieważ jest to okazja, bo jest 8 marca, czyli Międzynarodowy Dzień Kobiet. Niestety za późno wzięliśmy się za to, nie zdążyliśmy nikogo ściągnąć z zagranicy. Nawet pan prezydent powiedział, że w przyszłym roku nam z Gabonu kogoś załatwi, no ale w tym roku nie dał rady. W związku z czym mamy tylko zaproszone delegacje pań i to tutaj z koła emerytów i rencistów mamy również panie, które tutaj nas zaszczyciły, delegacja swoją obecnością. Serdecznie witamy. Ze Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Komunikacji również mamy delegację pań z koła seniorów. Witamy serdecznie. No a teraz przedstawię najmilszego naszego dzisiejszego gościa. Otóż jest z nami pani dyrektor Ostrowskiego Centrum Kultury, pani Ewa Matecka, którą serdecznie chciałem powitać. Dzięki niej właśnie możemy tutaj dzisiaj być na tej sali. Wszyscy sobie fajnie tutaj siedzieć.